Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dzień mamy. Dzwoniłam przed chwilą do mojej mamy złożyć jej życzenia i moja mama się mnie spytała, jakie mam dzisiaj plany, więc jej powiedziałam. A moje plany są takie, że jadę właśnie z cudowną fundacją do szpitala dziecięcego na oddział O J O M i do dzieci. Jadę do mam, które są ze swoimi wcześniakami obecnie w szpitalu. Ja również spędziłam tak mój pierwszy dzień mamy i pamiętam, jak bardzo chciałam, żeby Leoś zrobił mi prezent i żeby dzisiaj był ten dzień, kiedy wyjdziemy. Przepraszam Was, ale nie wyszliśmy i jadę właśnie też wesprzeć troszeczkę te mamy wraz z tą fundacją, która jest prowadzona przez dwie mamy wcześniaków. I to, jaką my mamy więź, bez słów, wszystkie mamy wcześniaków, jedno spojrzenie wystarczy, żebyśmy się rozumiały. Więc, więc było to dla mnie oczywiste, że po prostu, gdy zostałam o to poproszona, powiedziałam od razu tak. Wiem, że to będzie bardzo emocjonalne dla mnie, bo wracam wspomnieniami za każdym razem, gdy myślę o tym. To jest mi ciężko po prostu. Ach. Jadę też z Alkiem. Pomyślałam, że go wezmę, bo jedziemy nie tylko do wcześniaków, ale też do takich większych dzieci, które chorują. I te dzieci prędzej znają Alka z programu The Voice Kids niż mnie, a mi bliżej do mam. Ale pamiętam, jak po prostu, jak byłam na Ojomie i każdy dzień się dłużył. Po prostu jak dzień świra. Codziennie zaczynał się od badań, codziennie o tej samej godzinie Leoś dostawał leki i nic innego się nie działo. Więc taka wizyta nawet nasza, wiem, że może dać odrobinę otuchy innym i może chociaż troszeczkę umili im ten czas. Ja na dzień mamy w szpitalu dostałam też prezenty od firmy e, Mustela to chyba była. I pamiętam, że we wtorki przychodziła pani grać na harfie. I to było tyle. Co, i każdy inny dzień wyglądał tak samo. Dlatego jadę właśnie do szpitala. No a później będę spędzać czas z synkiem. Także życzę Wam cudownego dnia mamy. Jeżeli yy, dzisiaj jest Wasz pierwszy dzień mamy i jesteście w domu ze swoimi dziećmi, to wiedzcie, że jesteście ogromnymi szczęściarami, bo nie każdy tak przeżył swój pierwszy dzień mamy. Teraz wykorzystując moment, że jesteśmy w drodze, chciałabym jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim, którzy przychodzą do Maczarni, wszystkim osobom, które pracowały przy tym projekcie i tutaj chciałabym po kolei wymienić. Bardzo dużo komplementów dostajemy na temat naszego lokalu, że jest po prostu przepiękny jak z Pinteresta i powiem Wam tak, rzadko kiedy udaje się, żeby Wizualizacja, a realny projekt był jeden do jednego i w naszym przypadku tak wyszło. I to jest naprawdę zasługa Kingi, która... Ja miałam okazję pracować z, no, przy budowie, przy remoncie, przy innych rzeczach z ludźmi i po prostu Kinga, pełen profesjonalizm, po prostu petarda, jeśli chodzi o timing. Totalnie zrozumiała to, co chciałam uzyskać i wyszło no genialnie, więc Kinguś, nie wiem też, czy zwróciliście uwagę, jeśli nie, to zaraz wam wrzucę filmik, ale na otwarciu był taki balon w środku, filiżanka maczy wylewającej się i w ogóle ten projekt to balonowa manufaktura, która po prostu też mi zrobiła niespodziankę, jak wychodziłam ze szpitala, to w domu czekały balony i super z nimi żyjemy i naprawdę super projekty robią. Widziałam też, że robią świetne rzeczy na chrzciny, jakbyście chcieli. Widziałam, że takie różańce robią z balonów, więc koniecznie się do nich odezwijcie, jeżeli coś chcecie. No i, i ten wielki balon na zewnątrz to też oni, więc dziękuję wam bardzo. Iza. A jeśli chodzi o kwiaty, bo jeszcze w balonach były liście, a w środku w lokalu były takie kwiaty, że ja nie wiedziałam w ogóle, że takie kwiaty istnieją, ale idealnie Monika to zrobiła i Monika jest florystką, która robi dekoracje na śluby, wesela, jakieś okazje, ale serio przyniosła nam nawet takiego karczocha, który zaschnie i będzie przepięknie wyglądał w lokalu. Bardzo dużo takich kwiatów właśnie przyniosła, które mogą po prostu za-, się zaschnąć i będą u nas stały, więc nie, to nie jest tak, że musicie kupić i wyrzucić coś, tylko można kupić coś takiego, co będzie również pięknie wyglądało później, więc też dziękuję bardzo. Polka Makes a Flowers, to koniecznie, koniecznie zobaczcie, bo naprawdę wiedza o tych kwiatach, wow.